Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Słuchajcie, jestem dzisiaj dla Was z kolejną motocyklową nowością. Za mną stoi już motocykl klasy Chopper Cruiser, pojemność sto dwadzieścia pięć. Coś, co myślę, że nie ma aż tak wygórowanej ceny, jak chociażby Honda Shadow czy Yamaha Virago. Jest to Koreańczyk Daelim Daystar sto dwadzieścia pięć. Motocykl, o którym może niewielu z Was jeszcze słyszało, ale marka Daelim na całym świecie jest w ogóle jedną z największych firm produkujących motocykle w całym świecie, więc naprawdę myślę, że jest to motocykl warty uwagi. Motocykl bardzo duży, jak na sto dwadzieścia pięć, naprawdę można się fajnie zaskoczyć, bo myślę, że tutaj gabarytowo e, można się to równać z Hondą Shadow, e, więc naprawdę coś fajnego. Myślę, że zrobione to jest to też na tyle fajnie, że te nawet stare motocykle, starsze jeszcze daty e, Daelima naprawdę do, do dzisiaj jeżdżą po polskich drogach e, i innych, więc myślę, że jest to coś, coś fajnego. No i zobaczcie, być może wam, e, wam się ten motocykl przy, po prostu spodoba, przypadnie wam do gustu, niedługo pojawi się u Ciebie w garażu. No a ostatnio, jak nawet przejrzycie sobie nasze, nasze filmiki, no to mieliśmy ostatnio parę takich sztuk, które rozchodziły się momentalnie, więc myślę, że to także powoduje, że jest to motocykl warty uwagi. Daelim V L sto dwadzieścia pięć, model taki przysłowiowy to jest Daystar. I tak naprawdę u nas w Polsce dużo tego, może dużo to też jest pojęcie względne, ale sporo tych motocykli można widzieć na drogach i w ogłoszeniach, ale w tej swojej starszej wersji, bo pierwotnie Daelim Daystar miał jeszcze zasilanie gaźnikowe, no i tam z tym zdarzały się być jakieś, jakieś kłopoty i tak dalej. Tutaj te nowsze Daelimy po dwa tysiące bodajże dwunastym bądź trzynastym roku już dostały układ wtryskowy, więc tutaj tak naprawdę nic nas nie obchodzi. No i naprawdę ten wtrysk także jest fajnie zrobiony moim zdaniem, bo jakby nie, nie słychać o żadnych usterkach, o tym, żeby to się psuło, więc tutaj jednostka silnikowa bardzo fajna, do tego jak już mamy zasilanie wtryskiem, no to już w ogóle kluczyk, zapłon, żadnego ssania, regulacji kranika nie ma, więc tak naprawdę mega fajna rzecz, której w większości chopperów po prostu nie ma, no tam zawsze trzeba się zmagać z tym nieszczęsnym gaźnikiem. No i co, w wersji też nietypowej, bo tak naprawdę większość Daelimów jest w takiej wersji tylko chromowanej, tak ten jest w wersji Black Plus fabrycznie, no ona się charakteryzuje z tym, że ma czarny silnik, czarne te wszystkie dekle, więc dobrze to wygląda, taki troszeczkę gangus uliczny, ale oczywiście no, niektóre elementy, które fajnie wyglądają, są chromowe, czy chociażby te podwójne wydechy fabryczne, które się świecą świetnie. Tak samo obręcze chromowe nadają temu motocyklu taki fajny klimat, jednak mimo wszystko choppera, bo są też wersje, które mają odlewane felgi, ale to już tak moim zdaniem nie pasuje do takiego motocykla. Co jest bardzo ważne przy tym konkretnym egzemplarzu, bo model myślę, że jest wam, jest wam znany, a, a, a to, co wam ja mogę powiedzieć, no to to, że śmiało można go wam polecić, no bo to jest fajnie pracująca, całkiem nieźle zrobiona, e, zrobiona, zrobiona maszyna. No ale zobaczcie, trzy tysiące osiemset kilometrów na blacie i to jest sto procent autentyczny przebieg. My ten motocykl kupiliśmy jako bezwypadkowy, czyli on nie był po żadnym dzwonie, tutaj wszystko jest fabryczne od nowości. Jedyne co miał, no to zobaczcie, One na zbiorniku paliwa mają tutaj taką naklejkę fabryczną plus logo Daystar. No i to logo delikatnie jest takie, widać, że ktoś tutaj, e, ktoś tutaj musiał czymś to zahaczyć, albo kolano może miał jakieś spodnie z czymś, więc tu coś delikatnie po prostu pozahaczał. No ale samemu zbiornikowi nic tu się nie wydarzyło, więc sam, sama farba tutaj, to czoło, to wszystko jest w świetnym stanie. Cała reszta motocykla igła. No więc tak naprawdę silnik, zobaczcie, wszystkie śrubki, wszystkie te chromy, no to naprawdę tu pachnie taką, może nie tyle co pachnie, ale, ale wygląda to tak naprawdę świeżo. Oponki prawie nowe, fabryczne od nowości, napęd tak samo, wszystkie tutaj klocki tarcze, to też jest seria. No i wygląda to, myślę, że bardzo, ale to bardzo dobrze. No i jest to jeden na pewno z ładniejszych tych Daelimów Daystarów, jakie u nas w historii się pojawiały. Myślę, że naprawdę zawodu nie będzie. Jestem pewien, że taki motocykl Was się na miejscu pod domem po prostu spodoba. No i co? Komplet dokumentów także jest do rejestracji. Zaraz sobie oczywiście zapalimy, żebyście posłuchali, jak to pracuje. Macie tutaj dwa kluczyki, książkę serwisową, homologację, która mówi, że to jest dwa tysiące czternasty rok produkcji, a nie jakiś tam trzynasty, czternasty. Nasza książka serwisowa, którą gdzieś tam zawsze dajemy do każdego motocykla, e, tam jest wpisane, że zrobiliśmy serwis olejowo-filtrowy, więc zalany jest teraz silnik Motulem, dziesięć W czterdzieści, nowa świeca N G K, więc to taka podstawa została tutaj zrobiona. Płyn hamulcowy z przodu także został wymieniony, resztę podzespołów sprawdzony, motocykl po jeździe próbnej naszej, nic tutaj, co, co, co można było poprawić, już nam nie wyszło, więc naprawdę mega, mega fajnie przygotowany po prostu egzemplarz. I komplet dokumentów także robimy my, czyli motocykl już będzie z pierwszym przeglądem w Polsce i tak dalej, więc wyjdziecie prosto do Wydziału Komunikacji. Klucze przekręciłem, tak jak wspomniałem, żadnego ssania, regulacji gaźnika, nic nie ma. Tutaj tylko rozrusznik i ten motocykl już nam pracuje. Przy okazji sobie na wstępie sprawdzimy oświetlenie. Zobaczcie, lampa przód, lampa tył, podświetlenie rejestracji. Mamy tutaj światła teraz krótkie, teraz długie, krótkie, długie. Kierunkowskaz prawy, lewy, klakson, znowu lewy kierunek z tyłu. Fajne, duże żarówkowe kierunkowskazy, fajnie je widać, ale też jest dobry dostęp do żarówek, więc w razie jakiegoś kłopotu wszystko pod kontrolą. Światło stop przedniego hamulca, światło stop nożnego. Zobaczcie, mamy tutaj fabryczne podesty. Coś, co jest bardzo nietypowe wśród motocykli. Zobaczcie, jak to jest fajnie rozwiązana dźwignia zmiany biegów. Tutaj mamy do zmiany biegu w dół. A w razie W, no to oczywiście następne biegi w górę, ale można też sobie po prostu tu ułożyć piętę i tak samo te biegi w górę po prostu sobie, sobie zmieniać. I w dół.
O, i mamy luz. Fajny tutaj też, fajnie rozwiązany jest e, ta rolka napinująca, na, na, napinająca e, łańcuch, więc to też takie rozwiązanie mm, bardzo pomyślane, którego w większości motocykli nie ma. I co, myślę, że no opowiadać można dużo, ale maszyna naprawdę jest fajna i tak jak wam wspomniałem, nie będziemy się wstydzić, zawieź ją na koniec Polski. W każdej chwili zawsze wam odpali, nic tu się nie będzie działo. Wersja na wtrysku, no to, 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 to jest najważniejsze. No i co? Brzmi też całkiem przyzwoicie. Jak na sto dwadzieścia pięć. Nie ma wstydu. No i co? Jak będziecie mieli chęć, to zapraszam was serdecznie do nas do Żyrardowa, żeby taki motocykl zobaczyć sobie na żywo. Będziecie mogli usiąść, przymierzyć się, a także przejechać, więc gorąco was zapraszam.
No i pamiętajcie także, że jest możliwość zakupu takiego motocykla u nas całkowicie zdalnie. Wystarczy, do nas zadzwonicie, powiecie, skąd jesteście. My wam transport takiego motocykla wycenimy przez telefon. No i tak naprawdę z góry płacicie tylko i wyłącznie za koszt dowozu e, takiej maszyny. Całą resztę za sam motocykl płacicie dopiero na miejscu u siebie pod domem. Więc myślę, że to jest taka opcja fair w obie strony.
Gorąco także do niej zachęcam, to jest teraz u nas jedna z najpopularniejszych opcji. Co jeszcze wam dopowiem, co też jest fajne, czego w większości tych chopperów nie ma, w większości to są chłodzone tylko powietrzem i koniec. Tutaj macie dodatkowo chłodniczkę oleju, czyli nie wody nawet, ale oleju. Jest tutaj chłodnica oleju, więc też fajne rozwiązanie, żeby zawsze jednak trochę tego chłodzenia było więcej, więc coś też, coś też myślę, że bardzo, bardzo spoko. No i co? Mam nadzieję, że do usłyszenia, może nawet do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Hej!